Cześć wszystkim, wita się z wami po raz kolejny C D D Zeo. Tym razem zagrajmy w Left four Dead. Ostatnio w tym zagrajmy. Przeszliśmy przez kampanię moją najulubieńszą oficjalną, oczywiście chodzi o kampanię zatytułowaną Dead Air. I dzisiaj dla odmiany przejdziemy przez kampanię, której osobiście nie trawię, nie cierpię i w ogóle... Znaczy nie dlatego, bo jest jakaś niedopracowana czy coś, a czy ta kampania jest tak dopracowa-, no, dopracowana jak wszystkie poprzednie, które przeszliśmy, wszystkie oficjalne? Po prostu do tej kampanii mam uraz jakiś tam z kilku powodów. Mowa o kampanii Blood Harvest. Naprawdę mówię, do tej kampanii, no po prostu coś mi w niej nie, nie pasi, nie, niechętnie do niej wracam, ale no co, co tam zresztą, ją też wypadałoby pokazać, wiecie. No bo chcę pokazać w końcu wszystkie, wszystkie kampanie, czyż nie? I mimo tego, że jest to kampania, której, jak mówię, nie cierpię, to jednak ją też przejdę na poziomie trudności zaawansowanym. No bo to nie ma sensu takie myślenie, że e, nie lubię tej kampanii, to już sobie obniżę poziom trudności na normalny. Nie, tam nie będę takiego mięczaka odwalał czy coś. Wolę przejść na zaawansowanym i, i to wszystko załatwić od razu. Okej, oczywiście znowu wszystkie rozdziały, ale co do postaci, tym razem znowu może dam szansę Zoey. No bo Louisem już się trochę nagrałem w tym Let's Playu, czyż nie? Zresztą potem będzie jeszcze więcej okazji, no, no bo pamiętajcie, tryb multiplayer jeszcze nas czeka. No więc mówię, teraz zagram jako Zoey i no możemy już zacząć właściwie. Jakieś hasło. Brak nadziei, brak lekarstwa, brak problemu. Jak dla mnie to hasło nie ma kompletnie sensu. Na tym plakacie z kolei wam powiem, że niebo jest fajne. Naprawdę fajnie, fajnie zostało niebo zrobione i też postacie też... No właściwie w te zdjęcia widzieliśmy przy wyborze postaci jeszcze. No tak samo, no, no te same wręcz rysunki są. Ale przynajmniej wszyscy wyglądają nieźle. Louis jak zwykle trochę jak, wygląda jak Thierry Henry. No i w końcu mamy tą kampanię, jej początek.
We ain't gonna survive on our own forever. I heard the military's got a safe zone north of here. We just gotta follow the train track.
Yeah. Let's do it.
I tak, jakby mało wam by-, no naprawdę, jakby mało wam było drzew w kampanii Death Toll. Tutaj proszę bardzo, macie ich jeszcze więcej. Czemu? Bo zaczynamy tą kampanię w Parku Narodowym Allegheny. Proszę bardzo, napisik Allegheny National Forest. Jesteśmy w lesie. Tu, tu tych drzew będzie jeszcze więcej, no co za tym idzie, te zombie będą jeszcze lepiej się kryły niż w kampanii Death Toll. Naprawdę, to może być upierdliwe, jak one będą czasami na was szły z kilku stron jednocześnie i nawet nie będziecie o tym wiedzieli, że nawet się zbliżają.
Jakby tutaj to sprawia jeszcze więcej kłopotów niż to sprawiało w kampanii... No w tej całej, no, w tej całej kampanii Death Toll. No tylko jeden zombie na razie zszedł tam z góry. Może zejdę na dół? Dobra, jest już tego trochę więcej. No i znowu teren jest, no bardzo, nie, no taki bardzo nierówny. No to, to jest w końcu teren naturalny to wszystko. Więc no tak, teren jest nierówny, więc znowu będzie trudno w te zombie czasami celować. No i to też jest taka kampania, gdzie właściwie boty odwalą za was większość roboty. Jak mówię, muszę pilnować wszystkich swoich stron, bo naprawdę to może być kłopot. Tutaj przejście bez utraty zdrowia czy czegoś. O, tu właśnie była dwójka zombic. O, Hunter w ogóle. Mam go. Przynajmniej łatwo mi go było zauważyć, bo wiecie, nie był na... tam w lesie, był na ścieżce. Och, Smoker tam gdzieś krzyczy. Nie wiem, czy się zbierać, czy nie, czy ten Smoker jest groźny jeszcze, czy już nie. Nie, spróbuję może jakoś podejść, może strzelę w niego, bo go... Znaczy, bo widzę jego nogę chyba. Bo to jest tam chyba noga Smokera. Okej, widzę, że tutaj leci z lewej. O, właściwie usłyszałem, a nie tam widziałem. O, i już zdążyłem oberwać i mamy Smokera i... Dziękuję, Francis, dziękuję. No i popatrzcie, już zdążyłem tutaj oberwać dwa razy. Tak jak boty się trzymają cały czas. Coś tu może znajdę na stole, nie jest pusto, to tu można parę rzeczy czasami znaleźć, jakieś mołotowy czy pilsy. Okej, ten leży tutaj. No tutaj jakaś zombie na moście.
This way.
Stosunkowo łatwo do zabicia oczywiście. No i teraz mamy jakąś chatkę, no to będzie, no będziemy w miarę bezpieczni. No jest amunicja, są pistolety drugie. Możecie wszyscy wziąć. Wiecie, czasami, czasami mnie zastanawia, czemu one przechodzą przez szybę i się pewnie kaleczą. Znaczy tak w rzeczywistości by było, żeby się kaleczyły, gdy są drzwi. Naprawdę. <laughs> W rzeczywistości, gdy, gdyby ktoś, gdyby ktoś takie coś zrobił, to by nie miało sensu, czyż nie? Eee, nic tu nie ma. Więc musimy dalej iść w las. O, tu, tu jest Mołotow.
Molotov's over here.
Akurat mi się podświetlił przed oczami. Więc to brzmi dziwnie, ale taka prawda. O, i już słyszę, o, z tyłu. A, całe szczęście zdążyłem zareagować. O, czy tam jest... Ej, tam jest bomba, tam jest bomba, ale nie wiem, czy ją dostanę teraz. Nie wiem, czy jest teraz te, tego warta.
No to był całkiem niezły atak. O, Francis jakoś tak, tak znacząco oberwał. Wiecie, wezmę bombę, bo... Wezmę bombę się... Nie, ja się tenka nie spodziewam na tym rozdziale. A, nie dostał mnie! Skubanie, akurat byłem poza, no, poza zasięgiem jego. Może go strzelą? Strzelą w niego czy nie? Bo widzicie, boty celują tam niby gdzieś w drzewa, że tam niby, niby widzą, że smoker jest. Ale czy trafili? Jeszcze nie. Okej. Przejdę może tak bardziej prawo. Oczywiście ten smoker może cały czas atakować tam z góry. Coś tu może znajdę? Jakieś pilsy? Nie, jest pusto. No, przypuszczam, że to kolejne miejsce takie jest niby... O, tam jest smoker. O, ten smoker w ogóle się nie ruszał. Nie wiem czemu stał, zamiast uciec. Nie wiem, przypuszczam, że ta budka to jest taki kolejny taki punkt, gdzie no umarli niby, no, zmartwychwstają czy tam co. Że jeżeli się, znaczy wskrzeszają się niby. Tak to będzie lepsze słowo, że się wskrzeszają. O, Hunter, cześć! O, on jeszcze żyje. A myślałem, że go zabiłem shotgunem, jednak jeszcze żył. O, znowu się rzuca tego tłok. To nawet nie jest atak hordy, po prostu zombie się rzucają tam z drzew. To, to nie był żaden panic event czy coś takiego. No po prostu patrzcie, ile te boty muszą mnie bronić, żebym ocalał. Naprawdę, no boty trochę tutaj mogą, no, się zamęczyć z tym strzelaniem, ale dobra. A tam jest kolejna bomba w ogóle, no dobra, i tak mam swoją. No i widzicie, właściwie jestem na tym samym poziomie, no co bot, jak widzicie, z tymi zabójstwami zainfekowanych. Jestem na trzecim miejscu, co normalnie, no, byłoby wstydem, ale na tej kampanii to jest naprawdę, no, zrozumiałe. Ale właściwie obrażeń wcale nie było tak dużo, nawet, widzicie, nawet nie mam najwięcej headshotów. No i tu jakieś znowu napisy są, zasługujemy na to. Może, może zasłużyłeś, ja nic nie zrobiłem! Okej, o, tam się leczył Francis, widzę, niech zbierze jeszcze apteczkę. Ja się nie będę leczył, to jest dużo zdrowia, ile mam. Mam osiemdziesiąt pięć. O, tu jest trochę tego i tamtego. E, wszystko już mam, pilsy, wszystko, tutaj jeszcze zombie. O, o, coś z tyłu mnie chyba tłukło. Okej, to są pilsy?
Pills here.
Jakby któryś bot mógł wziąć pilsy. Pilsy?
Pills here.
Dobra, zrobimy tak. Francis bierzesz pilsy, ja wezmę kolejne dla siebie. On skąd tu się horda wzięła? <laughs> To, to było wręcz interesujące. Skąd się horda wzięła w takim miejscu jak to?
Wow! O, o! Ładna tak, no, ładna tak smokera, ale nieudany jednak. I wiecie co, może jednak się uzdrowię, wyleczę się. I wy uważacie, uważacie na boomera, bo go słyszę bardzo wyraźnie. Zabili go, świetnie. Teraz Hunter będzie się zbliżał. Pewnie znowu będzie atakował. Jeszcze nie słyszę jego wrzasków, więc jest chyba daleko jeszcze. A czy wrzasków, czy tam na, właściwie jego warczenia nawet? Okej, to jest takie miejsce, to jest gdzie może się dość chętnie pojawić tank. Gdzieś w tych okolicach, naprawdę. Często się to zdarza. O, ja słyszę Huntera. Ja słyszę jego warczenie.
Down there.
Jest raczej na dole. Ale gdzie jeszcze nie, nie jestem w stanie powiedzieć gdzie. O, tam jest na dole. Odsko- odskoczył, może go zatłukę pistoletami? Co bardziej się oddala. Ja na niego czekam, aż tutaj podejdzie. Proszę bardzo, leży. O, ale ładny unik teraz tego zombiaka był. Ładnie uniknął swojej drugiej śmierci. Okej, kolejny punkt, gdzie jest zawsze amunicja, tutaj na tym e, biurku. O, tam jeszcze widzę, że zombie ich doganiają, okej. Tutaj pilsy, jakby tam ktoś chciał, zawsze będzie chyba ich różna ilość, tutaj widzę, że jest ich dwa. I tutaj będziemy mieli crescendo event z tymi drzwiami. Teraz może je zamknę i także te zamknę. O, tam był boomer. Wow, to chyba była świetna decyzja z tym zamknięciem drzwi. Gdybym tego nie zrobił, to, to by tamten boomer ich obrzygał, naprawdę. Taka, taka prawda. O, nawet boomer już leży, świetnie teraz zagrałem. O, smoker mnie ma, gdyby ktoś mi mógł pomóc. Gdyby ktoś mi mógł pomóc, dzięki Louis. E, Smoker jednak jeszcze żyje, więc e, no może nam zagrażać jeszcze dalej. Nie wiem, czy nie jest za głośno przypadkiem, czy nie. Właśnie może przy drzwiach ustawię, mimo tego, że jakby, że ten smoker jest, to co z tyłu mnie to jak tłucze? No, Louis, dobra, teraz się odwdzięczę Louisowi za tamto, za tamten ratunek. Teraz on miał kłopoty ze smokerem. Już leży, już leży, świetnie. Nie, nie jest tak źle ze zdrowiem, ale gdybyś się... Okej, gdyby ktoś jeszcze mógł pilsy wziąć. Oczywiście Louis się na te pilsy wziął. Oczywiście czemu nie kto inny, tylko Louis. Tak, to są cały czas te okolice, gdzie się może chętnie tank pojawić. To są cały czas takie okolice. W ogóle miałem bombę, nie, nie zużyłem jej. No cóż, to może znajdę Mołotowa, jeżeli oczywiście znajdę. Bo mi się by bardzo przydał.
O, o jest Hunter na dole, widzę go. To był, to był nieudany skok.
Around here.
Dobra, już leży i czy będzie ten tutaj na dole? Jeszcze go nie słyszę, więc możliwe, że jednak nie ma go. O, tamten boomer jak się utrzymał. No widocznie był zbyt daleko, żebym go za- mógł zabić. Dobra, więc wezmę sobie autostrzelbę może... Albo nie wiem, czy strzelbę, czy może myśli. Nie, wezmę strzelbę, co mi tam. Jak mówię, karabinu szturmowego w ogóle nie biorę, bo w nim się bardzo szybko zawsze zużywa amunicja. A to może no powodować kłopoty przy ataku hordy. No, a trafiłem ją jednak, okej. Myślałem, że spudłowałem, ale dobra, nie żebym narzekał. Czy możesz się położyć na ziemię? Dziękuję. O, kolejny hunter, czy ktoś... Nie, na, do nikogo nie podskakuje jeszcze ten hunter. Leży? O, dostała mnie, okej, trudno. I horda. Nie wiem, którym... Czekaj, nie wiem skąd lecą właściwie hordy, chyba z tyłu, czy... A, lecą chyba z obu stron. Dobra, więc ja popilnuję tyłów. O, coś mnie tył... Ale niech mi... Ale wiecie co? Niech moich tyłów też ktoś pilnuje, wiecie co? Boomer. Jakże banalny do zabicia, boomer, naprawdę. Bez myśli wyskoczył. I już słyszę tenka. To już na pewno jest... Jest tank, jest tam na z prawej. Ja uciekam raczej. No bo kurczę, wiecie, ile tak może dawać się zdrowia na tym, na poziomie trudności zaawansowanym. A to było na ekspercie, na ekspercie może tank nawet powalić kogoś. A, i to za jednym uderzeniem. O, Smoker z tyłu, może on być też trochę groźny. Tank leży, ale jeszcze się Smokera pozbędę.